Cześć!
Dobra.
Nagrywamy teraz drugą część tego filmu z cukierkami, tymi jakby lodowymi.
Tak. Tak, to jest druga część, bo no niestety nie mam w telefonie czegoś takiego jak zatopowanie, tylko od razu włączanie filmiku, więc to jest jakby jeden filmik, tylko że w dwóch częściach, wiecie, o co chodzi.
No. Tak.
No i tego.
A z nami jest też znowu Blekuś.
Tak, my mamy już te cukierki już, tak.
Tak ma na imię. Zjadłyśmy.
No i teraz, no.
I teraz będziemy pić. Dobra, to 3, 4.
A zdrówko.
To rzeczywiście jest zimne. Tak naprawdę, takie zimne. Właśnie, bo sok wtedy był jeszcze taki ciepły, no właśnie, taki ciepły.
Ciepły.
A teraz jest to naprawdę zimne, jakbyśmy z lodówki przed chwilą wyjęły.
No, ale serio, to tak działa. Więc tak. To są takie cukierki. Powiem wam, że
Jak nie oglądaliście pierwszego odcinka. Takie, takie. O.
no. Dobra. To teraz, więc no.
<laughs> Weszła do zabawy.
Teraz koniec odcinka. <laughs> I zabieramy się za drugi masę solną, więc czekajcie na masę solną.
Taki krótki. Masę solną. Tak.
<laughs> Pa!
<laughs> Pa!